Tak naprawdę katolik, który jest chrześcijaninem lub jakimkolwiek innym chrześcijaninem niż katolikiem z różnych odłamów chrześcijaństwa, nie powinien mieć na przykład problemów do islamisty z Iranu za to, że ten nie wierzy w zmartwychwstanie, a Żyd w tym samym momencie nie powinien mieć problemu do takiego katolika za to, że ten w to zmartwychwstanie wierzy. Dlatego, że wtedy byłoby to tym samym, co są kawałki ziemi, a niektóre kawałki ziemi są z przeklętych kawałków ziemi i ludzi, co tam mieszkają, a niektóre ze świętych. Z tego powodu, że w zależności gdzie się urodzisz i jak wychowasz, tak wierzysz. A jest jedna Biblia i z jednej księgi zrobiono trzy odłamy, czyli trzy religie i z tych religii odłamy tych religii. A jest tylko jedna księga i Biblia to naprawdę Biba, bo zbawienie to bawienie i zabawa. I tak naprawdę, jeśli jeszcze o to chodzi, to musisz sobie wyobrazić, a ja wyobrażam sobie wszechświatem, dlatego że mój umysł to wszechświat i wszechświat jest moim umysłem, a tak jak sobie wyobrażam